Siemanko, witajcie w kolejnym How To. Mam nadzieję, że loteczkę macie już w jednym palcu, ponieważ dzisiaj wjeżdżamy z ciężką artylerią, frontisz na tapecie. Lecimy z tematem. No to lecimy salto do przodu, krok po kroku oczywiście. Zaczynamy tak samo jak w lotce. Przewrót w przód. Hop, voila. Teraz próbujemy zrobić troszkę wyżej przewrót w przód. Ręce, plecy, nogi. Taka jest kolejność. I teraz to samo, ale bez rąk. Od razu na plecy. Taka lightowa lotka. Plecy, nogi. No i co? Wysokości nam jeszcze brakuje, dlatego próbujemy zrobić loteczkę troszkę wyżej. Hop. Ok. Salto. Jak zrobić? My będziemy zajmować się dzisiaj saltem kulonym, czyli pozycja w powietrzu. Hop, sasa. I teraz co zrobić? Trzeba złapać tą pozycję. Robimy wysoką lotkę i próbujemy na razie tak delikatnie, orientacyjnie poszukać naszych nóg w powietrzu. I jeszcze bez salta. Do góry. Lotka, hop. Były. I już czułem, że jak tylko zbliżyłem ręce, przyspieszyłem rotację. Spróbuję je złapać konkretniej. Lotka. Hop. O proszę. Jeszcze raz. Delikatnie. Hop. Łapię, ląduję. Tak to wygląda krok po kroku. Jeżeli chodzi o salto w przód, to wyróżniamy trzy podstawowe pozycje, w których możemy się obrócić. Jest to pozycja kuczna bądź kulona, pozycja łamana oraz pozycja prosta. Jeżeli chodzi o salto proste, więcej na ten temat powiem Wam a propos odcinka z fiflakiem w przód. Salto łamane, tak naprawdę robimy to samo co w salcie kucznym, tylko już przy wprawce z lotką, zamiast przyciągnąć się do zgiętych nóg, przyciągamy się do prostych nóg. Proste. Jeżeli chodzi o podstawowe błędy, chyba to już kiedyś było, co? A jeżeli chodzi o błędy, podstawowym błędem jest zbyt szybkie położenie się w przód, wtedy nasze salto jest niskie, nie wygląda zbyt ciekawie. Innym błędem jest brak użycia rąk. Ręce są bardzo dużą siłą napędową, dodatkowo dają nam wysokość, także korzystajmy z nich. Ostatnim, najgorszym błędem jest podciągnięcie kolan do klatki piersiowej. Jeżeli robimy salto w przód, nasza klatka powinna opuścić się nieco w dół i wtedy dołączyć do kolan. Nie odwrotnie, nie podnosimy kolan, ponieważ nie jest to salto w tył, tylko salto w przód. W efekcie jak podniesiemy kolana, to wygląda to mniej więcej w ten sposób. I jeżeli nie mamy opanowanego padu na brzuch, no to może być nieciekawie.
Moi drodzy, na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że udało mi się Wam pomóc. W kolejnym odcinku będziemy mieli sajdzika. Także jeżeli niczego nie chcecie przegapić, a nasz kanał prężnie się rozwija, subskrybujcie i łapki w górę. Do zobaczenia w następnym.